Ja jako dziecko już miałam swoje rozkminy i bardzo często pytałam moją mamę, mówię: mamo, jak to? Przecież no, to jest jak sekta. A mama mówi: nie, córeczko, my nie jesteśmy sektą, ponieważ y, sekta ma człowieczego przywódcę, tak jak katolicy, ponieważ u nich jest jeden człowiek i on jest przywódcą. Ja robiłam takie: mamo, ale ty, my też mamy przywódców. To jest grupa, ale no i właśnie, to jest grupa, to nie jest jeden człowiek i dlatego w żadnym wypadku to nie jest sekta. Wiecie, dziecko robi wszystko, co rodzice jakby każą, bo ym, ono jest uzależnione od tego, czy przeżyje, więc jeżeli rodzic mówi z taką wielką pewnością, że coś jest, ym, no nie wiem, zielone, kiedy ty widzisz, że to jest niebieskie, no to w pewnym momencie jako dziecko to mniej doświadczone uwierzysz, że to jednak jest zielone. Więc no pomimo tego, że już czułam, że coś jest nie tak, to ja głęboko to schowałam. Ba, powiem więcej. Ja tak bardzo przygotowywałam się do obrony tego, że moja religia nie jest sektą, że w czasie, kiedy rozmawiałam w szkole i w szkole nazwano naszą społeczność sektą, ja stanęłam oczywiście w obronie, to później nauczyciele mnie przepraszali. I to formalnie na forum klasy. <clears throat> Teraz tak sobie myślę, nawet nie pamiętam, jak ci ludzie się nazwali, ale chętnie sama bym ich przeprosiła. <laughs> Więc tak, po prostu tak to działa i wszystko, co robi, i zresztą cofnijcie się kilka filmików dalej na moim profilu i tam zobaczycie pytania, które są odnośnie tego, czy aby na pewno grupa, w której nie jestem, nie jest sektą. I tam zobaczycie, tylko trzeba bez filtrów to, to obejrzeć, bo jeżeli mamy włożone, tak jak ja fanatycznie patrzyłam, że wszystko to, co ta organizacja mówi, jest prawdą i wszystko to, co oni tutaj mówią, to jest po prostu tak ma być. Ja nie miałam szans na to, aby spojrzeć na to krytycznie. Ja we wszystko, ale to wszystko wierzyłam, co oni mówili. Wiele rzeczy, dzisiaj rozmawiałam nawet z moją ukochaną siostrą, wiele rzeczy tłumaczyłam i wyjaśniałam po prostu, ślepo patrząc na nich, i nie miałam szans na, na to, żeby dostrzec prawdę. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam do przejrzenia tego filmu. A jak możecie to zrobić, żeby było bez filtrów? Zastanówcie się, bez znaczenia, czy macie dzieci, czy też nie, gdyby wasze dziecko zaczęło w taki sposób działać, tak jak tam zadałam pytania, to czy nie bylibyście zaniepokojeni? I zobaczcie teraz, po tym jak już dojdziecie do tego, że no tak, coś tu nie gra, to czy ta organizacja, w której jesteście, właśnie w ten sposób nie działa. I wtedy wyjdzie.
Kto tu jest sektą? Wiecie, nie, nie bardzo lubię tego określenia sekta. Z jednego bardzo ważnego powodu. Sama wiele lat po prostu byłam na to uczulona i nie chciałam nikogo słuchać, kto na ten temat mówił i w taki sposób moją religię nazywał. I z szacunku też do osób, które tam są, nie będę tak za bardzo ich określała w swoich materiałach, bo to wtedy nie dotrze totalnie do ludzi, którzy mają szansę wybudzić się i zobaczyć nieprawi- nieprawidłowości działające tam. I zgadzam się z tym, to jest faktem moim zdaniem, ale sama osobiście będę starała się mówić jak najmniej tym określeniem.